Witam wszystkich, z tej strony Filip Konieczny. W dzisiejszym filmie chciałbym pomówić troszeczkę o najważniejszych wydarzeniach, które miały miejsce w świecie kryptowalut w minionych dniach. Ale zanim zaczniemy, to proszę pamiętajcie, że wszystko, co usłyszycie w tym filmie, to jest tylko i wyłącznie moje prywatne zdanie i nie jest to porada inwestycyjna. Jeżeli jesteście nowi na moim kanale i chcecie kupić swoje pierwsze kryptowaluty, to pod tym filmem kliknijcie w nazwę mojego profilu YouTube. Po przeniesieniu na stronę mojego profilu w prawym górnym rogu znajdziecie linki do giełd, które polecam. A więc zaczynamy. Obecnie market cap wynosi 184 miliardy dolarów, a cena bitcoina to 6658 dolarów i jest on w tej chwili na nieznacznym plusie w ciągu ostatnich 24 godzin. Gdy spojrzymy sobie na czołowe kryptowaluty według market capu, to możemy zaobserwować, że w ciągu ostatnich 7 dni wszystkie projekty urosły, z czego Monero urosło najwięcej, bo aż 25,5%. Dodatkowo Bitcoin SV miał dosyć ładny wzrost na poziomie ponad 18%, no i sam Bitcoin urósł blisko 11%. Przez to, że Bitcoin urósł w tym tygodniu nieco więcej procentowo niż altcoiny, jego dominacja się zwiększyła z 65 na 66%. Fear and Greed Index w tym tygodniu pokazuje nam Extreme Fear, czyli ekstremalny strach na poziomie 14 punktów, aczkolwiek jest to nieco mniejszy strach niż ten, który mieliśmy w tamtym tygodniu, ponieważ w tamtym tygodniu był on na poziomie 9 punktów. Niemniej jednak Extreme Fear oznacza, że inwestorzy w dalszym ciągu się boją i nie są pewni tego, co mogą przynieść następne dni na rynku. Część osób spodziewa się spadków, część osób twierdzi, że od teraz będą tylko i wyłącznie wzrosty. Co do mojej strategii i gry pod spadki, jak zapewne wiecie, kupowałem bitcoina w miarę jak spadał. Mój pierwszy zakup był na poziomie 8500, następnie 8000, następnie 7, 6 oraz 4700. Ta ostatnia partia była za większą sumę, przez co średnia cena zakupu bitcoina wyniosła u mnie 5900 dolarów, o czym zresztą Wam mówiłem już chyba dwukrotnie. No i część widzów twierdziła, że był to błąd, ponieważ lecimy na 1000 dolarów i nigdy już nie odzyskam swoich pieniędzy. Tymczasem w tej chwili bitcoin kosztuje 6649 dolarów, no a to oznacza, że gdybym sprzedał go w tej chwili, te bitcoiny, które zakupiłem grając pod spadki, mniej więcej zarobiłbym 12%. Ja aczkolwiek zamierzam czekać mniej więcej do poziomu 7000 dolarów. Nie ukrywam, że troszeczkę mnie to już męczy, ponieważ bitcoin dwukrotnie podchodził pod ten poziom i do niego nie dobił. Natomiast jeżeli dojdzie on do poziomu około 7000 dolarów, no to mogę się spodziewać ponad 18% zysku. Z tego co pamiętam, to jest 18,6%. Nie wiem, czy będę czekał dokładnie do 7000, czy nie wytrzymam tego nerwowo i sprzedam na poziomie 6950. Tego jeszcze nie wiem, no ale Liczę na to, że na dniach Bitcoin dojdzie do tego poziomu i uwolnię swój kapitał, uwolnię swoje stablecoiny w razie gdybyśmy faktycznie mieli mieć dalsze spadki, ponieważ jeżeli w dalszym ciągu będziemy mieli spadki i Fear and Greed Index będzie mi pokazywał Extreme Fear, będę czuł strach na ulicy, to zapewne za te zwolnione środki będę wchodził ponownie na rynek i grał ponownie pod spadki. Mam nadzieję, że tak się stanie i że nie będziemy mieli prędzej spadków, zanim Bitcoin dojdzie do poziomu 7000 dolarów, ponieważ to by oznaczało, że będę musiał według mojej strategii czekać o wiele dłużej na zarobienie kilkunastu lub kilkudziesięciu procent. Mimo tego, że w ciągu ostatniego tygodnia mieliśmy dosyć ładne wzrosty, odbicie od pewnego poziomu, na którym był ogromny, ogromny strach, no to w skali miesiąca i tak jesteśmy na ogromnym minusie. Bitcoin w ciągu ostatniego miesiąca jest w dalszym ciągu na ponad 28% minusie. Ethereum straciło ponad 45% mimo odbicia, które miało miejsce w tym tygodniu. Bitcoin Cash jest na 37% minusie, Bitcoin SV mimo dosyć ładnego wzrostu w tym tygodniu jest na 34% minusie. Gdy spojrzymy sobie na giełdę, to w ciągu ostatniego tygodnia większość akcji jest na zielono. Google zyskało blisko 1%, Amazon ponad 3%, Microsoft ponad 4,5%. Natomiast jeżeli sprawdzimy sobie, jak to mniej więcej wygląda na przestrzeni ostatniego miesiąca, no to tak samo jak na kryptowalutach, akcje, giełda jest na ogromnym minusie. Google ponad 20% spadek, Amazon ponad 4% spadek, Microsoft ponad 12% spadek. W tym tygodniu bardzo ładnie rośnie złoto i odbiło się ono od tego dołka na poziomie mniej więcej 1480 dolarów. No i w tej chwili za uncję złota powinniśmy zapłacić 1637 dolarów, aczkolwiek tego złota tak naprawdę nigdzie nie ma. Przeliczając cenę złota na polskie złotówki, dzisiaj złoto kosztuje 6737 dolarów, aczkolwiek dzwoniłem w moje miejsce, które zazwyczaj miało złoto, nie ma już złota. Tak naprawdę bardzo ciężko jest kupić złoto w Polsce. Nawet jeżeli jakieś firmy ogłaszają się, że mają złoto, to gdy do nich się zadzwoni, to okazuje się, że jednak tego złota nie ma lub trzeba czekać 45 bądź też 60 dni na to złoto. No ale zadzwoniłem w pewne miejsce, które zawsze miało złoto, nawet wtedy, kiedy inne miejsca nie miały. No i usłyszałem, że złoto kosztuje dzisiaj mniej więcej 6800 złotych za uncję, ale gdybym faktycznie chciał fizycznie kupić to złoto, to musiałbym zapłacić minimum 1000 złotych więcej, więc złoto powolutku podchodzi pod poziom 8000 złotych za uncję.
Przechodząc do wiadomości, jak możemy przeczytać na bankier.pl, złoty się załamał. Dolar, frank i euro drożeją w oczach. Czwartek przyniósł kontynuację wyprzedaży złotego. Polska waluta dramatycznie traci na wartości, od kiedy NBP uruchomił niestandardowe instrumenty polityki pieniężnej. Euro jest już najdroższe od przeszło 8 lat. Ja osobiście uważam, że jeżeli będziemy mieli pogłębienie kryzysu, to polska złotówka będzie znosić go bardzo, bardzo źle i przygotowując się do tego kryzysu, już wcześniej wybrałem takie waluty jak funta, franka oraz dolara. Tak naprawdę nie wiem, która z tych walut, z tych trzech walut wyjdzie najlepiej na kryzysie, dlatego postawiłem na dywersyfikację. Trzymam trzy różne waluty, no i liczę na to, że średnia z tych walut i tak da mi o wiele lepszą korzyść niż trzymanie polskiej złotówki. Na gov.pl możemy przeczytać o aplikacji Kwarantanna domowa. Ruszył proces jej udostępniania. Szybsza komunikacja ze służbami i lepsza opieka dla osób objętych kwarantanną to główny cel aplikacji Kwarantanna Domowa. Za pomocą tej aplikacji polski rząd chce, byśmy udowadniali, że jesteśmy w naszym domu, w miejscu, w którym powinniśmy przechodzić przez kwarantannę. Oczywiście będziemy to udowadniać, robiąc sobie zdjęcia, robiąc sobie selfie. No i tutaj nachodzi takie pytanie, czy te dane są bezpieczne, ponieważ ta aplikacja będzie przechowywała nasze dane, nasze zdjęcia, nasze numery telefonów oraz adresy. Tymczasem, jak już mówimy o kwarantannie, to na wnet.fm możemy przeczytać: Jerzy Milewski. Globalna kwarantanna jest dla mnie historycznym przykładem decyzji podjętych niemal bez danych. Jerzy Milewski, lekarz i członek Narodowej Rady Rozwoju przy prezydencie Rzeczypospolitej, odnosi się do tezy zawartej w stworzonym przez siebie dokumencie, iż obecnie stosowana metoda powszechnej izolacji w obliczu epidemii tej choroby jest błędem i nie doprowadza do zakładanych celów. Gość Radia Wnet stwierdza, że nie ma szans zatrzymania transmisji tej choroby w sytuacji, w której około 80% zarażonych przechodzi infekcję bezobjawowo. Na Business Insider natomiast możemy przeczytać, że NBP dodrukuje jednak kolejne pieniądze w marcu, już w najbliższy czwartek, czyli dzisiaj, kiedy to nagrywam. W ostatni czwartek 2,6 miliarda złotych, w poniedziałek 5,6 miliarda złotych i to miał być koniec na marzec. Okazuje się jednak, że NBP dodrukuje jeszcze więcej pieniędzy w tym miesiącu. Pojawił się stosowny komunikat. 26 marca 2020 o godzinie 11 odbędzie się kolejna operacja strukturalna polegająca na skupie papierów wartościowych w ramach operacji typu Outright.
Szczegółowe informacje zostaną podane w dniu jutrzejszym. Można spodziewać się, że podobnie jak w dwóch poprzednich razach bank rzuci na rynek 10 miliardów złotych i za część tej kwoty skupi pakiety obligacji. Tymczasem ZUS w Polsce zawiesza płatności składek. Z powodu choroby władze ZUS podjęły decyzję o zawieszeniu obowiązku płatności składek ZUS przez przedsiębiorców. W dniu dzisiejszym prezes ZUS wydał zarządzenie, zgodnie z którym osoby prowadzące działalność gospodarczą uzyskają możliwość odroczenia zapłaty składek ZUS za miesiące luty, marzec i kwiecień. Oznacza to, że firmy, które znalazły się w trudnej sytuacji finansowej, uzyskają możliwość odroczenia płatności składek ZUS przynajmniej do czerwca 2020 roku. Dziennik Bałtycki natomiast pisze, że do Polski nadciąga nieuchronna fala zwolnień. Możliwe jest nawet dwucyfrowe bezrobocie. Eksperci przewidują wzrost bezrobocia w kraju do 10%. 780 tysięcy osób w Polsce może być zagrożonych utratą pracy. Tak oczywiście dzieje się na całym świecie i dla przykładu na The Guardian możemy przeczytać, że pracownicy linii lotniczych obawiają się zwolnień. Tak jak mówiłem Wam w poprzednich filmach, zamknięte fabryki oznaczają zwolnienia. Zamknięte fabryki to też niedziałająca logistyka, niedziałające magazyny, puste sklepy itd., itd. Dodatkowo oczywiście zamknięte kraje oznaczają upadek turystyki, upadek transportu, upadek firm przewozowych, zamknięte hotele, zamknięte restauracje. Oczywiście to musi pociągnąć za sobą kryzys. No a zwolnienia spowodują efekt domina. Ludzie nie będą mieli pieniędzy, nie będą mieli pieniędzy na to, żeby spłacać swoje kredyty. To oczywiście też będzie oznaczało załamanie rynku nieruchomości, no i ogólne problemy na całym świecie i można tutaj się spodziewać o wiele, wiele gorszej sytuacji niż tą, którą mieliśmy w roku 2008. Swoją drogą rozmawiałem już na ten temat w ostatnich rozmowach koniecznych ze Sławomirem Mentzenem, także jeżeli jeszcze nie widzieliście najnowszych rozmów koniecznych, to gorąco Was zachęcam do obejrzenia tego filmu. W Stanach Zjednoczonych z powodu sytuacji, którą mamy w tej chwili na świecie, przesunięto nawet termin płatności podatku o 90 dni. Normalnie termin ten jest 15 kwietnia, czyli do 15 kwietnia Amerykanie płacą podatki. No i teraz, tak jak powiedziałem, mają ekstra 90 dni na to, by te podatki zapłacić. Stany Zjednoczone, tak samo zresztą jak Polska i reszta świata, drukują z powietrza pieniądze. To już nawet nie jest drukowanie, tylko wyklikiwanie, ponieważ tak naprawdę 97% wszystkich pieniędzy to są pieniądze cyfrowe, a tylko 3% to jest fizyczna gotówka. Także oni nawet już nie drukują pieniędzy, bo do tego potrzebna by była jakaś fabryka, maszyny, pracownicy. Oni wręcz wyklikują te pieniądze z powietrza, no i rozdają je na lewo i prawo, by łatać dziurę, którą ta choroba spowodowała. To oczywiście najprawdopodobniej będzie się wiązało z ogromną inflacją, może i nawet hiperinflacją na świecie. Stany Zjednoczone nawet planują rozdać po 1200 dolarów każdemu obywatelowi, by poprawić sytuację ekonomiczną w kraju. Można na polski język powiedzieć, że zamierzają rozdać 1200+. Goldman przewiduje nawet, że amerykańskie GDP może skurczyć się w następnym kwartale aż o 24%. W tym tygodniu dotarła do nas także dobra wiadomość z Włoch, ponieważ jeden z włoskich banków postanowił umożliwić swoim klientom handel kryptowalutami. Oczywiście jest to bardzo dobra wiadomość i jest to kolejny krok do masowej adopcji kryptowalut, aczkolwiek jesteśmy moim zdaniem na takim poziomie w kryptowalutach, jeżeli chodzi o wiedzę, że dzisiejsi inwestorzy i tak będą korzystali z giełd kryptowalutowych, nie będą inwestować w kryptowaluty za pomocą banku. Może w późniejszym czasie starsze osoby będą chciały ulokować pieniądze w kryptowalutach za pomocą banków, ale jeszcze wydaje się na tym etapie inwestorzy, którzy w tej chwili są na rynku, i tak będą używali normalnych giełd kryptowalutowych. W Argentynie jedna z firm dostarczających gaz, firma Enargas, postanowiła odejść od papieru i przejść na blockchain. Także będzie ona za pomocą technologii blockchain monitorowała sprzedaż, dystrybucję gazu w całej Argentynie. W Wielkiej Brytanii rząd wprowadził nowe prawo, które zabrania właścicielom lokali, właścicielom mieszkań wyrzucanie najemców, podczas gdy panuje na świecie choroba. Także w Wielkiej Brytanii, jeżeli ktoś jest teoretycznie nieuczciwy, no to może nie płacić czynszu i właściciel takiego mieszkania bądź też lokalu nie ma prawa takiej osoby wyrzucić. Zapewne będzie też sprawdzane to, czy faktycznie ta osoba unika płacenia podatków, czy może ma nieciekawą sytuację, może została zwolniona z pracy. No i podobne prawo także wprowadziły Węgry. Pytanie teraz, czy podobne prawo zostanie wprowadzone w Polsce. Na pewno jest to nieciekawa informacja dla właścicieli mieszkań, która może też przyczynić się do spadku cen mieszkań, ponieważ część osób kupuje takie mieszkania na kredyt. Dla przykładu bierze sobie mieszkanie, kawalerkę na kredyt, no i wynajmuje ją komuś, a te pieniądze, które zarabia z najmu, przeznacza na spłatę kredytu. Więc w sytuacji, w której Najemca nie będzie musiał płacić za najem lokalu, no to taki właściciel lokalu zostaje z mieszkaniem, z którym tak naprawdę nie ma co zrobić, no i z kredytem, który musi spłacać. Dodatkowo taki właściciel mieszkania też może mieć trudną sytuację i też może być zwolniony z swojej firmy, swojej pracy, bądź też jakiegoś zakładu. No i na pewno nie jest to uczciwe rozwiązanie. W Rosji natomiast rosyjski bank centralny przyznał, że gdyby chcieli zdelegalizować kryptowaluty, gdyby chcieli zdelegalizować bitcoina, to byłoby to bardzo, bardzo trudne, a wręcz niemożliwe i zapewne ludzie mimo wszystko i tak używaliby kryptowalut. Sprawdźmy teraz ciekawostki, czyli najciekawsze wydarzenia oraz informacje minionych dni. A na początek Pompliano na swoim Twitterze pisze o tym, że Stany Zjednoczone drukują bilion dolarów dziennie. Dla porównania bilion dolarów, amerykański trylion, polski bilion, to jest tak dużo pieniędzy, że gdyby podzielić te pieniądze na rodziny mieszkające w Stanach Zjednoczonych, to wypadałoby 47 tysięcy dolarów na rodzinę. Czyli gdyby rząd amerykański postanowił przeznaczyć te pieniądze Amerykanom, to każda rodzina dostałaby czek w wysokości 47 tysięcy dolarów. ShapeShift parę dni temu dodał 4 nowe stablecoiny: USDT, USDC, TrueUSD oraz Paxos Standard. Mimo spadków bitcoina inwestorów kryptowalutowych przybywa i ilość portfeli bitcoinowych, które posiadają minimum 1/10 bitcoina, cały czas rośnie. No i w tym tygodniu osiągnęliśmy ATH. Z powodu choroby, która obecnie panuje na świecie, już 9% Amerykanów jest w domu. Nie mogę powiedzieć, że straciło pracę, tylko zostało odesłanych do domu i nie wykonują swojej pracy. Nie liczy się tutaj praca zdalna, po prostu nie mogą oni wykonywać pracy, bo na przykład są na kwarantannie, bądź też ich firma, ich fabryka, ich magazyn został zamknięty. Można więc powiedzieć, że mniej więcej 1/10 Ameryki stoi, nie pracuje. Dokładnie o tym samym na swoim Twitterze pisze Avid Komentator. Te 9% Amerykanów to jest 14 milionów osób. Na CNN Business możemy przeczytać bardzo ciekawy artykuł, w którym to jest napisane, że nie powinniśmy wyciągać naszych pieniędzy z banku, że nasze pieniądze w banku są bezpieczne i to, co się dzieje na świecie, w ogóle nie ma znaczenia, na pewno nie stracimy naszych pieniędzy. Ja osobiście, gdybym trzymał pieniądze w banku i zobaczył taki artykuł, to czym prędzej pobiegłbym do banku po swoje pieniądze. A jak już mówimy o pieniądzach w banku i bankomatach, to mam dla Was kolejny ciekawy film, oczywiście link do niego znajdziecie pod tym filmem w miejscu na opis, gdzie Fed tłumaczy, że pieniędzy nie zabraknie. Bankom nie zabraknie pieniędzy, ponieważ Fed może wydrukować tyle pieniędzy, ile chce. Tutaj oczywiście nasuwa się Bardzo kluczowe pytanie. Po co w ogóle płacić podatki, skoro rząd może wydrukować sobie tyle pieniędzy, ile chce? Żyjemy w bardzo, bardzo ciekawych czasach i według mnie przykre jest niestety tylko to, że ludzie nie rozumieją ekonomii i przechodzą obok takich informacji obojętnie. Obok takich informacji, że Fed może sobie na przykład wydrukować tyle pieniędzy, ile chce i <laughs> nie należy się kompletnie obawiać. No wydaje mi się, że takie osoby, które się nie przygotowały, które się nie przygotowują, bardzo, bardzo mocno będą cierpieć w następnych, najbliższych latach. Joseph Torado na swoim Twitterze pokazał nam, jak wcześniej spadała giełda. W roku 1929 w okolicach Wielkiej Depresji giełda straciła aż 86%. W 2008 roku, w naszym ostatnim kryzysie, spadek wynosił 56%. Rok 2000 upadek dotcomów 49% i tak dalej, i tak dalej. W tej chwili jesteśmy na poziomie 35% spadku. Patrząc statystycznie na poprzednie kryzysy, wydawałoby się, że w teorii jest to bardzo dobry czas na to, żeby kupować akcje, które są mniej więcej 35% przecenione i wchodzić ponownie na giełdę. Aczkolwiek w obecnej sytuacji, kiedy świat stoi, możemy moim zdaniem polecieć także i niżej. Także tutaj istnieje takie ryzyko, ale potencjalnie można powolutku wchodzić na giełdę, jeżeli ktoś uważa, że ta sytuacja zacznie się uspokajać, tak jak uspokaja się w Chinach i powolutku, powolutku świat będzie się naprawiać. Oczywiście ja tutaj <laughs> nikomu nie mówię, że ma inwestować i wchodzić w akcje. Po prostu pokazuję Wam, jak mniej więcej to wyglądało wcześniej i co nam mówi statystyka. Statystycznie mamy dosyć duży spadek, może on być większy, ale statystycznie patrząc na spadki jesteśmy blisko dołka. No chyba że ta sytuacja naprawdę bardzo mocno się pogorszy, no to i możemy nawet przebić rok 1929. Na swoim Twitterze Scott Melker pokazał nam, jak ostatnio wzrosło bezrobocie w Stanach Zjednoczonych. No i dla przykładu w ciągu ostatnich 2 tygodni więcej osób straciło pracę niż w roku 2008, 2009 i 2010. A to by oznaczało, że wcale nie jesteśmy z giełdą blisko dołka. Travala weszła we współpracę z EOS-em i teraz jeżeli będziecie bukowali hotele, zamawiali hotele za pomocą aplikacji Travala, to dostaniecie 5% gotówki tego zakupu z powrotem w postaci kryptowaluty EOS. Na Tokeneo możemy przeczytać, że oszuści wykorzystują chorobę do wyłudzania bitcoinów. W związku z tym, co się dzieje na świecie, pojawiło się wielu oszustów. Wykorzystują oni tę okazję m.in. do wyłudzania bitcoinów pod pretekstem charytatywnych zbiórek. Kryzys, który ogarnął cały świat, stał się idealną okazją do zebrania łupów przez nieuczciwe osoby.
Zgodnie z najnowszym raportem oszuści zaczęli podszywać się pod organizacje charytatywne, wysyłając do swoich ofiar fałszywe e-maile, w których namawiają do przekazania datku w formie bitcoinów na cel dobroczynny. Na TVN24 możemy przeczytać, że bogaci tego świata szykują się na apokalipsę. Najbogatsi tego świata chcą przetrwać apokalipsę. W cenie są stare silosy rakietowe czy też rozległe bazy wykute w górach, które zamieniane są na luksusowe schronienia dla garstki wybranych. Jedno ma powstać nawet blisko Polski, ci mniej zamożni takich możliwości nie mają, pozostaje więc nadzieja i przygotowanie się we własnym zakresie. W ostatnich latach głośno stało się o ruchu tzw. Prepersów. To osoby szykujące się na apokalipsę we własnym zakresie lub wspólnie z grupą podobnie myślących osób. Przygotowania mogą mieć różną formę, od zaopatrzenia się w dobrą apteczkę, wypełnianie piwnicy konserwami i nauczanie się podstaw techniki przetrwania, po kupno działki na odludziu i przygotowanie tam specjalnego przygotowanego schronienia. W Polsce są aktywne całe stowarzyszenia takich osób, które pomagają sobie, dzielą się radami i ostrzeżeniami. Gra CSGO zaczęła akceptować Bitcoin Cash, także możemy kupować sobie, nie wiem co tam się kupuje, prawdopodobnie broń, noże i różne przedmioty służące do grania w tą grę za pomocą kryptowaluty Bitcoin Cash. Na Bitcoiniście możemy przeczytać, że wykryto buga w Microsoftie 10, za pomocą którego można okradać inwestorów kryptowalutowych. Także jeżeli posiadacie Microsoft Windows 10, no to możecie ten artykuł przeczytać, by dowiedzieć się, jak nie dać się okraść. Na Geekweek napisane jest, że ONZ tworzy ID 2020, czyli nową cyfrową tożsamość dla całej ludzkości. Projekt został stworzony przez ONZ i wiele największych na świecie koncernów czy organizacji. Ma na celu budowę nowego, niezwykle skutecznego systemu cyfrowej identyfikacji ludzi. Także krótko mówiąc, jeżeli ludzie się nie obudzą, no to system totalitarny puka nam już do drzwi. Przejdźmy teraz do giełd. Na początek polska giełda BitBay ma dzisiaj problemy nie ze swojej winy, aczkolwiek inwestorzy są oburzeni, ponieważ nie mogą się zalogować na giełdę. Prawdopodobnie ruszy ona, już będzie działała, jak będziecie oglądali ten film, ponieważ w tej chwili jest u mnie godzina 20, a BitBay miał mniej więcej ruszyć między 19 a 20. Sylwester Suszek zrobił na Facebooku live'a, w którym wyjaśnił sytuację.
Dodatkowo BitBay napisał: niestety rozwiązanie problemu okazało się bardziej skomplikowane niż początkowo zakładaliśmy. Co więcej, po usunięciu awarii niezbędne będzie przeprowadzenie testów w celu upewnienia się, że wszystko działa prawidłowo. Wiemy, że obiecywaliśmy szybki powrót online, nie spodziewaliśmy się, że awaria sieci u naszego dostawcy przysporzy takich problemów. Wasze środki są bezpieczne. Giełda BitMEX prawdopodobnie będzie musiała wprowadzić KYC. Brave Browser oraz Binance rozpoczęli współpracę, dzięki czemu możliwe jest kupowanie kryptowalut bezpośrednio w przeglądarce Brave Browser. Bitfinex usuwa ze swojej giełdy 87 par walutowych. Binance także postanowił usunąć 5 par walutowych. Sprawdźmy teraz, co wydarzyło się w projektach kryptowalutowych. A na początek IOTA wypuściła aplikację, za pomocą której możemy śledzić rozwój choroby, jaka w tej chwili panuje na świecie. Cardano wypuściło nowy update, który nazywa się Haskell Node 1.8.0. Do kryptoświata dołączył nowy stablecoin, który nazywa się USDZ. No i na sam koniec oczywiście sprawdźmy wróżbitów. No a w tym tygodniu mamy tylko jednego człowieka, który stara się coś przewidzieć. No i Scott Melker, The Wolf of All Street, napisał, że według niego jesteśmy 50-50. Albo spadniemy na 1000 dolarów, albo urośnie bitcoin na 8000 dolarów. No i pokazał tutaj dwa możliwe scenariusze. Albo właśnie 8000 dolarów, albo spadek bitcoina na 1000 dolarów. No i to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał, przydał, pomógł zaoszczędzić czas. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, napiszcie byle jaki komentarz, by YouTube lepiej pozycjonował ten film, dzięki czemu więcej osób dowie się o kryptowalutach. No a jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to kliknijcie przycisk subskrybuj, by być na bieżąco. Dzięki za wysłuchanie. Cześć!